Wszystko, co dobre i ładne, rozpływało się w tym zwierciadle na nic, a to, co złe, występowało wyraźnie i stawało się jeszcze brzydsze. Najpiękniejsze krajobrazy wyglądały w tym zwierciadle jak gotowany szpinak. Widzisz, jakie to artystyczne? Wygląda jak piękny kwiat.
Co się stało z moim Kajem? Nikt nie może mi tego wyjaśnić.
Biedne dziecko, zapewne jesteś małą Gerdą, tą, która przemierza świat w poszukiwaniu zaginionego chłopca. Gerdo, Kaj czeka na ciebie.
Tak? Prawda, nie ma ani chwili do stracenia. Renie, ruszamy dalej.
Jestem wolny.
Kaju, daj rękę, wracamy do domu.